Miasto rysuje się w dymie, pełno twarzy, pełno kłamstw. Każdy szuka drogi, ale każdy gubi swój własny pas. Na rogu stoi dealer, za plecami strach, bo w tym świecie łatwo złamać zasady, łatwo dostać w twarz. Na blokach pełno świateł, a ja widzę cienie. Ludzie szukają ucieczki, na rogu sprzedają marzenia. W kieszeni pełno towaru, w sercu pusto, nie ma co zbierać, bo każdy krok tu prowadzi donikąd. A życie to tylko tło, nie wyjście z tej sceny. Gdzieś w tle słychać krzyki, strzały, wciąż te same twarze. Każdy wie, kto handluje, ale nikt nie ma odwagi stanąć w twarz. Dzieciaki biegają po ulicach, chcą złapać chwilę, a dealer już czeka z towarem, sprzedaje im film w środku nocy, za chwilę ich zabije. Miasto rysuje się w dymie, pełno twarzy, pełno kłamstw. Każdy szuka drogi, ale każdy gubi swój własny pas. Na rogu stoi dealer, za plecami strach, bo w tym świecie łatwo złamać zasady, łatwo dostać w twarz. W kieszeni mam pustą, ale na rogu jest hajs. Wszystko za miskę ryżu, a potem zapach tych snów, które umierają w nas. Narkotyki na rogu, dealer na czatach. Miasto jak matrix, wszyscy grzebią w zakazanych światach. I nieważne, kto mówi, kto ma rację, kto przeżył, bo w tej grze nie ma niewinnych, tu każdy coś przegrał, coś stracił. Oczy pełne łez, wciąż beznadzieja i chaos. Kto stracił życie, kto stracił wszystko. Po co wciąż szukać, skoro droga nie ma końca? Miasto rysuje się w dymie, pełno twarzy, pełno kłamstw. Każdy szuka drogi, ale każdy gubi swój własny pas. Na rogu stoi dealer, za plecami strach, bo w tym świecie łatwo złamać zasady, łatwo dostać w twarz. W tym mieście nie ma bohaterów, tylko upadłe marzenia. Tu każdy chce rządzić, ale na końcu zostają do wyboru tylko więzienia. Wystarczy jeden krok, żeby wpaść w ten wir. Miasto rysuje się w dymie, każdy tu szuka win, a zapomina, co jest tu naprawdę ważne. To honor, którego brakuje większości ludzi. To jest uczucie, które tylko ludzi łudzi. Miasto rysuje się w dymie, pełno twarzy, pełno kłamstw. Każdy szuka drogi, ale każdy gubi swój własny pas. Na rogu stoi dealer, za plecami strach, bo w tym świecie łatwo złamać zasady, łatwo dostać w twarz. W tym mieście nie ma bohaterów, tylko upadłe marzenia. Tu każdy chce rządzić, ale na końcu zostają do wyboru tylko więzienia. Wystarczy jeden krok, żeby wpaść w ten wir. Miasto rysuje się w dymie, każdy tu szuka win, a zapomina, co jest tu naprawdę ważne. To honor, którego brakuje większości ludzi. To jest uczucie, które tylko ludzi łudzi.